Dzień dobry, dzień dobry. Dawno nie słyszeliście pewnego dźwięku. <laughs> Takiego werandowego, a przez wakacje wzbogaciłam się jeszcze o drugi werandowy dźwięk, który mnie osobiście zachwyca. Jak wiatr powieje, to go będziecie słyszeć więcej. Jak wcześniej wstanę, to będziecie słyszeć też więcej ptaków. Ale dzisiaj jest dosyć późno, no bo są wakacje. A ja ogłaszam, że koniec laby, trzeba się wziąć za robotę. Tematów jest bardzo dużo. No i teraz mam nadzieję, że naprawdę już wróciłam. <laughs> I się strasznie z tego cieszę. Jest 5 sierpnia, jest wtorek, jest rano. Nie bardzo wcześnie rano, ale jest rano. Jest Nela, jest jej kawa. No i możemy sobie pogadać o różnych fajnych tematach. No ja oczywiście, tak jak powiedziałam, no mam ich wiele przygotowanych, gdzieś tam zakodowanych z tyłu, z przodu głowy, na karteczkach zapisanych i w moim słynnym pliku inspiracje do kawy, co to go dalej mam. <laughs> Natomiast dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o czymś, co zobaczyłam dosłownie 2 dni temu albo 3 wieczorem, przeglądając rolki na Facebooku. Lubię sobie czasem poskrolować i popatrzeć, bo jakoś tak się dobrze składa, że <laughs> może coś dobrego ja wrzucam w wirtualną przestrzeń, bo jakoś mnie tak <laughs> szanowna sztuczna inteligencja facebookowa wynagradza. Słuchajcie, miało być wsi spokojna, wsi wesoła, tu jakieś, nie wiem, co to jedzie, ale tak strasznie hałasuje jakieś urządzenie. Mam nadzieję, że przejedzie. Mam nadzieję, że bardzo Wam to nie przeszkadza. Mój Boże, mój Boże. No dobra, pojechało i mam nadzieję, że znowu będzie wsi spokojna, wsi wesoła. Wracając do tego, jak mnie wynagradza <laughs> sztuczna inteligencja facebookowa, to jakieś takie strasznie pozytywne rzeczy mi się wyświetlają. Dużo jest ich. Mądrych, pogodnych i fajnych i takich, <laughs> które właściwie wzmacniają mnie w tym, żeby czasem na rolki pozaglądać i czasem poskrolować trochę więcej niż ustawa przewiduje. No i właśnie to był taki wieczór, że sobie na to pozwoliłam. I trafiło mi się coś zupełnie niezwykłego, co mnie i rozbawiło, i zachwyciło. Ja szczerze mówiąc nie wiem, jak to jest z tymi prawami autorskimi i co sobie tak można kopiować, wklejać, więc stwierdziłam, że nawet nie będę Wam wklejała owej rolki, tylko opowiem, co na niej było, postaram się w miarę plastycznie to zrobić i myślę, że się Wam spodoba. Otóż widać było zaplecze jakiegoś zakładu pracy. Taki był pierwszy plan, taki rzut trochę z góry. Zaplecze no, jakiegoś zakładu przemysłowego. I w którymś momencie przez drzwi w tą przestrzeń wszedł mężczyzna w takim zielonym ubraniu roboczym. Taki bardzo duży pan, w każdą stronę duży mężczyzna. I ów duży mężczyzna tak się rozejrzał w lewo, w prawo, trochę poprzytupywał, potem się jedną nogą podparł o ścianę, oparł się, tak widać było, że ma jakąś przerwę, że się relaksuje. Potem się rozejrzał w lewo, w prawo, sięgnął do kieszeni i wyjął przedmiot. A potem odkręcił ten przedmiot. Plan był taki z pewnej odległości, nie było do końca widać, co to on tam ma. To był taki podłużny przedmiot. Potem pomanipulował przy nim dwoma rękami, a potem jedną z tych części uniósł do ust i puścił dużo baniek mydlanych. <laughs> I wtedy pojawił się napis, kiedy masz przerwę w pracy, a właśnie rzuciłeś palenie. <laughs> <laughs> Oj, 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 jak mi się to spodobało, jak mnie to zachwyciło. Nie, że mi jakieś tam wspomnienia z własnego życiorysu przywoływało, bo ja nigdy w ten sposób akurat nie wpadłam na to, żeby zastępować palenie. <laughs> Natomiast pomyślałam sobie, wow, jakie to jest genialne, wow, jakie to jest super, wow, jakie to jest w ogóle nasze, nie? Takie po prostu behawioralne i rodzinocentryczne. Znaczy nie wiem, czy temu panu żona czy mama podpowiedziały, żeby sobie wziął bańki mydlane, czy to jego własna inicjatywa, ale generalnie ta historia jest o zastępowaniu zachowań. Czyli o tym, co my tak naprawdę na każdym kroku robimy w naszej pracy. Zastępowaniu zachowań tych trudnych, bolesnych, zachowaniami takimi, które będą akceptowalne społecznie, a może nawet będą takie życzliwe społecznie, <laughs> tak? W sensie, że inne osoby będą na nich korzystały. Patrzcie, jakie to jest super. Zastępowaniu. To dlatego na przykład, kiedy mamy malucha w przedszkolu, w grupie, który chodzi i potrąca, uderza różne dzieci, to uczymy go tego, żeby podchodził i, nie wiem, przybijał piątkę albo zapytał, czy pobawisz się ze mną, albo, nie wiem, wyciągał z kieszeni autko i pokazywał rówieśnikom, mówiąc, popatrz, jakie mam auto. To dlatego, jeżeli mamy dziecko, które biega, skacze i roznosi pół domu, uczymy go na przykład oglądania telewizji z mamą, czy zabawy klockami, Czy, nie wiem, wspólnego obierania marchewki na zupę. Popatrzcie, to cały czas jest historia o tym, że jeżeli mamy negatywne zachowanie, to my tak naprawdę nie możemy go po prostu amputować. Zostanie pustka, zachowanie nie znosi pustki. Ale my możemy w to miejsce, w którym pierwotnie było trudne zachowanie, wbudować prawidłowe zachowanie, jakiekolwiek zastąpić, po prostu zastąpić. Tylko słuchajcie, o jednym trzeba pamiętać, w tym wszystkim jest jedna bardzo ważna rzecz, że to już tak nie zadziała, jeżeli dopuścimy do zachowania. To znaczy, popatrzcie, bo jeżeli by ten człowiek, na tym przykładzie to będzie pięknie widać, jeżeli by ten człowiek wyszedł na przerwę w pracy, zawsze wychodził na przerwę w pracy i zapalał papierosa, nie? I gdyby on teraz wypalił sobie papierosa, a potem popuszczał bańki, to ewentualnie wzmocnilibyśmy palenie papierosów, jeżeli on lubi puszczać bańki. Ale jeżeli nie dojdzie do zapalenia, a on puszcza bańki, to to prawidłowe zachowanie zaczyna nam wypierać to zachowanie nieprawidłowe. I dokładnie tak samo jest w domu. Jeżeli dziecko zaczyna się złościć, krzyczeć, nie wiem, czy pojawia się jakaś agresja, czy pojawia się jakaś destrukcja i wy dokładnie w tym momencie mówicie, no to chodź pooglądaj sobie bajkę, <laughs> no to de facto wzmacniamy zachowanie, tak? Bo najpierw się dziecko nudziło, potem pojawiły się trudne zachowania, a potem dostał nagrodę. Tak nie wolno robić, pod żadnym pozorem, tak nie wolno robić. To prawidłowe zastępowanie to będzie, ma dziecko czas wolny i wy wtedy przekierowujecie go od razu jakby na to fajne zachowanie, na to prawidłowe zachowanie. I nie chcę teraz zaczynać dyskusji o tym, czy oglądanie bajek jest fajnym zachowaniem. Ono jest na pewno 1000 razy lepszym zachowaniem, czy nawet oglądanie, nie wiem, jakiegoś brazylijskiego tasiemca serialowego, to będzie 1000 razy lepsze zachowanie niż, nie wiem, destrukcja w domu, tak? I rozbijanie, nie wiem, szyb, czy łamanie łóżek, czy cokolwiek innego, tak? Czy nawet tylko w kółko stymulowanie się i trzymanie rąk w ustach. Czy nawet tylko, nie wiem, bieganie ze smoczkiem w ustach, czy z jakąś zabawką w ustach. To dużo lepiej jest nauczyć, żeby dziecko na przykład siedziało i oglądało.
Tak sobie myślę, że pewnie wielu z Was intuicyjnie sięga do tego typu sposobów. I może tak na rozgrzewkę, <laughs> może tak na wzmocnienie Neli w regularnym nagrywaniu kawopicia. Namówię Państwa na opowieść o tym, co już Wam się udało zastąpić u Waszego dziecka, co już się pozmieniało, jakie zachowanie udało się zastąpić innym zachowaniem. Bardzo jestem tego ciekawa. No, to liczę na opowieści, czy to u własnego dziecka, że tak powiem, rodzonego, czy to u własnego ucznia. Tu zwracam się do nauczycieli, bo wszak wy też korzystacie z tychże technik. No piszcie, dzielcie się. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No to co? Pierwsze koty za płoty. Ja życzę wszystkim cudownego dnia. Niech jutro będzie lepsze niż dziś. Dziś niech będzie lepsze niż wczoraj, a pojutrze niech będzie lepsze niż jutro. Niech nam się dzieje na grupie, w waszych domach, w waszych miejscach, gdzie spędzacie wakacje. No i dzielcie się tym, jak te wakacje upływają. Ja bardzo się cieszę, bo na grupie rodziców dużo się dzieje i rodzice chwalą się, że pojawiają się nowe umiejętności. Ja chcę powiedzieć, że wielka,